W tym odcinku omówimy fazę migracji w ramach Cloud Adoption Frameworku. Migracja to przeniesienie naszego lokalnego systemu do chmury Microsoft Azure i może ona zostać wykonana w różnych scenariuszach, które omówimy w ramach tej fazy.
Panie Łukaszu, czyli rozumiem, że teraz przechodzimy już do etapu migracji naszych zasobów i aplikacji.
Tak, czyli dla scenariuszy Państwo, dla workloadów, aplikacji, które Państwo chcą przemigrować bez większych zmian albo wprowadzając pewne zmiany, CAF odpowiada tutaj etapem migracji Migrate, który prowadzi mniej więcej przez różnego rodzaju praktyki, w jaki sposób już migrować te rozwiązania do chmury.
Na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę w procesie migracji zasobów?
Czyli pierwszym uszczegółowienie analizy, która była w części planowania, czyli już szczegółowo zobaczyć na to rozwiązanie i tak naprawdę dopasować je do landing zony, którą Państwo przygotowali. Czyli przygotowujemy się na to, żeby tą aplikację wpasować do środka. I teraz trzeba popatrzeć na to, że tą analizę już można w sposób szczegółowy przeprowadzić za pomocą różnego rodzaju narzędzi. Pierwszym flagowym będzie Azure Migrate, który pozwala nam ocenić maszyny wirtualne, fizyczne, bazy danych i przygotować się do migracji, wykonać analizę przedmigracyjną. Można też wykorzystać do tego narzędzia firm trzecich, które pokazują, w jaki sposób wygląda to środowisko już te, które ma być zmigrowane faktycznie i możemy sprawdzić i porównać, jak to się ma do kosztów i naszych inicjalnych założeń z planowania.
Czyli ta analiza przedwdrożeniowa na etapie migracji służy temu, żebyśmy sprawdzili, czy wpasujemy się w nasze istniejące landing zony i w to przygotowane środowisko, subskrypcje, resource grupy, które stworzyliśmy i ewentualnie da nam wskazówki, co należałoby dodatkowo zmodyfikować przed przystąpieniem do tej finalnej migracji zasobów.
Tak, dokładnie. To ma właśnie pokazać, w jaki sposób, czy zgadza się wszystko w modelu kosztowym, w naszych założeniach, to jest jedna rzecz. Druga, czy w niektórych miejscach landing zony, na przykład nasz model landing zony operacyjny należy dostosować w jakiś szczególny sposób, ponieważ systemy nie są, że tak powiem, za pomocą kalki, że można je skopiować, tylko czasami trzeba wprowadzić jakieś modyfikacje do założeń. Stąd za każdym razem trzeba sprawdzić, czy wszystkie bieżące założenia, wszystkie dane są poprawne. To będzie takie istotą tego pierwszego kroku przy migracji. W ramach migracji niezwykle istotne jest dobre przeprowadzenie analizy przedmigracyjnej naszych systemów. Do tego mogą posłużyć narzędzia, które wspomnieliśmy w rozmowie, takie jak Azure Migrate czy Cloudomize. Microsoft posiada wiele narzędzi Z portfolio partnerskiego do wykonywania takiej analizy. I dzięki dokładnej analizie możemy w łatwy sposób przygotować model kosztowy, zgodność naszej migracji z modelem, przyjętym modelem kosztowym, jak i uprościć na bazie tych informacji naszą migrację i zaplanować ją poprawnie.
Czy te narzędzia, o których Pan wspomniał, służą tylko do takiej analizy przedwdrożeniowej, czy również mogą nam pomóc w samej migracji?
W przypadku takiego Cloudomize'a, o którym wspomniałem, to jest narzędzie analityczne do zebrania tych wszystkich danych. W przypadku Azure Migrate'a mamy ileś scenariuszy migracji, które one wspierają w ogóle cały proces migracji takich usług do chmury. Są również narzędzia firm trzecich, na przykład Veeam, który pozwala przemigrować, więc mamy różne strategie. Unikatową w Azure Migrate jest to, że nie wspiera nie tylko scenariusz rehost, czyli ten najbardziej podstawowy, gdzie przenosimy maszyny wirtualne. Wspiera on również przenoszenie baz danych, bo teraz trzeba popatrzeć na migrację, że to nie zawsze jest migracja pod tytułem przesuniemy nasze maszyny wirtualne. To jest pierwszy krok, ale obok tego mogą być dokonywane inne scenariusze.
Rozumiem. Mamy więc narzędzia wspierające i migrację maszyn wirtualnych, ale również poszczególnych innych komponentów, np. Baz danych. Czy moglibyśmy troszkę więcej powiedzieć o tej migracji maszyn, ponieważ no, to stanowi filar naszej organizacji?
Tak, czyli w przypadku migracji maszyn tak naprawdę przygotowujemy naszą landing zone i to jest taki krok pierwszy. Następnie, kiedy używamy na przykład Azure Migrate'a, dokonujemy tak naprawdę replikacji naszych maszyn wirtualnych do Azura i działa to w ten sposób, że one będą cały czas, zostaną inicjalnie zbackupowane i będą przez narzędzia synchronizowane. I potem całość procesu zależy od tego, jak Państwa infrastruktura w środku będzie wyglądać. Czy są to maszyny wirtualne na VMware'ze, czy ten VMware jest utrzymywany przez dostawcę, być może używają Państwo Hyper-V bądź systemów operacyjnych zainstalowanych bezpośrednio na serwerach. I to wszystko to zależy. Te scenariusze w ramach użycia tego narzędzia są rozpisane. I potem tak to wygląda to w ten sposób, że to narzędzie przez pierwsze 30 dni do tego procesu migracji jest bezpłatne, więc kiedy uruchomimy replikację tych danych, mamy 30 dni na przeprowadzenie migracji bez dodatkowych kosztów. Azure Migrate, jak i inne narzędzia, pozwalają znacznie przyspieszyć migrację. Co ważne, najpierw należy przeanalizować nasze dane i na podstawie ich wybrać scenariusz, a dopiero potem narzędzia. Taki Azure Migrate może sprawdzić się w wielu scenariuszach, ale jego wykorzystanie poparte powinno być analizą migrowanych systemów.
Jak rozumiem, te narzędzia, chociażby wspomniany Azure Migrate, jest w stanie migrować nasze maszyny pewnymi etapami, czy musimy za jednym razem zmigrować cały zestaw takich maszyn wirtualnych, które w tym etapie chcielibyśmy przenieść do modelu chmurowego?
Znaczy, jeżeli popatrzymy na całość, to rekomenduję przenoszenie ze sobą powiązanych grup serwerów. Przykładowo, jeżeli mamy bazę danych i serwer aplikacyjny, to lepiej ich nie rozdzielać, żeby łączność do bazy danych szła przez VPN-a, ponieważ spowolni się, będą opóźnienia i inne rzeczy, więc możemy migrować to partiami, ale cały system, jeżeli to jest możliwe, powinniśmy migrować jako jedną całość.
Czy dla konkretnych workloadów, chociażby wspomnianych baz danych, też mamy jakieś dedykowane narzędzia, które pomogłyby nam taką migrację przeprowadzić?
Tak, sam Azure Migrate pozwala przemigrować SQL Server, jak i inne bazy danych, pozwala przemigrować je do ich odpowiedników w wersji usług. Ja jeszcze bym jedną rzecz dodał wcześniej odnośnie jeszcze maszyn wirtualnych. Tak naprawdę, bo istotą jest też przeprowadzenie testów, czy wszystko jest poprawne. I w przypadku takiego Azure Migrate'a możemy odpalić kopię naszych maszyn, ponieważ te dane już są synchronizowane w wyizolowanym środowisku. I to powinien być jeden z kroków migracji, czyli jesteśmy w stanie podnieść całą naszą aplikację i ona nie ma dostępu sieciowego do produkcji, jest wyizolowana, ale biznes i użytkownicy techniczni mogą zweryfikować, czy wszystko działa prawidłowo, czy dokonywaliśmy prawidłowego skalowania aplikacji, czy ma za dużo zasobów, za mało, czyli można dokonać takiego fine-tuningu tych wszystkich ustawień jeszcze przed migracją, czyli można już ją odpalić i przetestować, a finalnie dopiero potem podejmujemy decyzję o przełączeniu, kiedy te dane są ciągle synchronizowane. Więc to też jest istota procesu migracyjnego, żeby to przetestować.
Czyli jak rozumiem, podczas procesu migracji mamy również etap testów, czyli nie robimy testów na produkcji, tylko w ciągu tych 30 dni, kiedy korzystamy na przykład z Azure Migrate, możemy realizować takie testy obciążeniowe, wydajnościowe, jak również możemy robić taki fine-tuning, który dostosuje tą architekturę, którą dobraliśmy wielkości maszyn wirtualnych, jak rozumiem, pod potrzeby biznesu.
Tak, można to dokładnie sprawdzić. Co ważne, nie jest to do końca bezpłatne, to zawsze będzie kruczek, bo płacimy już zasoby, które wykorzystamy, czyli sama replikacja tych danych jest darmowa i usługa do migracji jest darmowa, ale płacimy za te dyski, które potem się tam pojawią, jak i czas pracy maszyn wirtualnych. Tutaj, co ważne, one są rozliczane tak naprawdę minutowo, więc jeżeli testy będą trwały 300 minut albo te będą trwały 2 dni, będą non-stop włączone maszyny, to zapłacimy za te 2 dni. To też jest ważne, że to jest opłata za faktyczny czas działania tego środowiska i to jest też duża różnica w przypadku takich klasycznych migracji do innego do innego gdzieś lokalnego dostawcy.
Jestem przekonany, że takie testy obciążeniowe, wydajnościowe i funkcjonalne są niezbędnym elementem do tego, abyśmy zagwarantowali sobie pewność, że po przełączeniu się do modelu chmurowego wszystkie aplikacje i systemy będą działały w sposób odpowiedni.
Czyli tak, jest on najbardziej istotny w przypadku pierwszych migracji. Czyli przy dokonywaniu pierwszych migracji, kiedy zdobywamy kompetencje, dostosowujemy się do naszej architektury sieciowej, przykładowo pojawia się, bo przemigrowanie takiej aplikacji to będzie nowy byt tak naprawdę w całym ekosystemie, więc takie testy pozwalają zweryfikować wszystkie założenia jeszcze przed finalną migracją, a wykonywane będą są prawie jak na żywym organizmie, czyli pokażą nam prawdę, ponieważ to będą dane, przykładowo dane produkcyjne. I to jest właśnie cała istota używania takich narzędzi przy migracji.
Czy takie testy już na danych produkcyjnych dają nam możliwość zweryfikowania ewentualnych błędów? Jak rozumiem, jeżeli wszystko zakończy się pomyślnie, wtedy przystępujemy do właściwej migracji zasobów, czyli przełączenia, rozumiem, produkcji na ten nowy system stworzony po stronie chmury publicznej.
Tak, dokładnie. Zazwyczaj jest wymagana krótka przerwa serwisowa, ponieważ te dane trzeba zreplikować tą ostatnią kopię, czyli najlepiej jest zatrzymać system, jeżeli to możliwe, i zrobić na przykład godzinną przerwę serwisową, żeby potem system uruchomić już w docelowym rozwiązaniu, czyli taka krótka przerwa serwisowa poza godzinami pracy systemu. I to jest takie rekomendowane. I jest to też najprostsza metoda, bo w przypadku jakichkolwiek niepowodzeń po prostu ten system źródłowy uruchamiamy ponownie, a stary, a ten zmigrowany do chmury, jeżeli by coś nie zadziałało, możemy po prostu go wyłączyć i kontynuować pracę, czyli też ryzyko biznesowe z takiej operacji jest niskie, ponieważ nie mamy takiego totalnego przełączenia.
Czyli jak rozumiem, proces migracji będzie bezpieczny z tego względu, że z jednej strony testujemy nowy system na danych produkcyjnych przed migracją, a z drugiej strony cały czas system pierwotny jest włączony, w związku z czym gdyby coś poszło nie tak, możemy zrobić taki rollback i wrócić do starej infrastruktury, aby zachować ciągłość biznesu.
Tak, dokładnie o to w tym chodzi, czyli przetestowanie, a w razie czego nadal mamy rollback, a te dane są cały czas synchronizowane, czyli system źródłowy po prostu można potem w przypadku problemów po prostu włączyć, kontynuować pracę i sprawdzić, co nie zadziałało, wyizolować to i sprawdzić, co nie zadziałało.
I rozumiem, że jeżeli system w nowej infrastrukturze zadziała, na tym etapie kończymy proces migracji.
Nie. I to jest takie właśnie twarde nie, bo powinniśmy tutaj rozwijać to iteracyjnie. Zazwyczaj przemigrowanie systemu 1 do 1 będzie nieoptymalnym rozwiązaniem. Jest ono dobre w początkowej fazie. I potem dochodzi to pytanie, które było o bazy danych. To jest jeden z takich przykładów i mówimy tutaj o takim scenariuszu replatform, gdzie staramy się wykorzystać jakieś usługi zarządzane, żeby Skorzystać z tej siły chmury w postaci usług zarządzanych, że możemy zdjąć z siebie pewne obowiązki i tym przykładem będą bazy danych. Czyli możemy już w trakcie, w zależności od tego, jak czujemy się pewnie, możemy replatform dokonać od razu w kroku migracyjnym bądź w trakcie migracji. Ten replatform polega na tym, że analizujemy nasze przykładowo bazy danych i patrzymy, czy one nadają się na przykład do użycia w elementach PaaS-owych. Czy jesteśmy w stanie użyć SQL Server jako usługi, Postgresa jako usługi. Być może, jeżeli Państwo korzystają z MongoDB, to bazę Cosmos DB, która udostępnia interfejs MongoDB, więc mamy wiele opcji, w jaki sposób można wykorzystać gotowe elementy, czy również z Microsoftem podejście, gdzie możemy, jeżeli posiadają Państwo bazy oraklowe, można zastosować podejście, gdzie wszystkie hosty aplikacyjne znajdują się w Azure, a dzięki partnerstwu Microsoftu i Oracla baza danych oraklowa, jeżeli nie może zostać zmigrowana na przykład na Postgresa, to możemy postawić ją jako usługę w bazie w chmurze Oracla, która ma bardzo szybkie połączenie sieciowe z data center Microsoftu. Więc mamy wiele scenariuszy i baza danych jest najczęściej jednym z najprostszych scenariuszy takiego typowego replatformowania, właśnie zmiany i dostosowania. Potem kolejne rzeczy to będzie optymalizacja tego pod względem kosztowym, bo w zwykłej serwerowni przyzwyczajamy się, że raczej staramy się dać duży zapas zasobów naszym aplikacjom. Pewnie Państwo też spotyka, że planują Państwo zasoby na 3-4 lata, na tyle, ile kupują serwer, farmy serwerów pod swoje aplikacje.
Czyli jak rozumiem, w ramach etapu Migrate nie tylko wybieramy sobie kilka scenariuszy i testujemy ten, który wydaje się najbardziej optymalny. Możemy w razie czego wrócić do drugiego bądź trzeciego scenariusza, aby również go przetestować, ale wspomniał Pan, Panie Łukaszu, że również zwracamy uwagę od razu na koszty, czyli optymalizujemy koszty tej nowej infrastruktury.
Tak, dokładnie. Trzeba popatrzeć na to, że w lokalnych rozwiązaniach zazwyczaj kupujemy zasoby nad wyrost, bo kupujemy serwer na 4, na 3, 4, 5 lat, w zależności od naszych polityk. To pewnie może Pan potwierdzić, że robią pewnie Państwo podobnie z tymi zasobami.
Zgadza się.
I w chmurze jest to, że tak naprawdę wystarczy restart maszyny, żeby zmienić jej rozmiar. I są dwa podejścia. Pierwsze jest takie, że staramy się popatrzeć na te wyniki analizy, które były. Część narzędzi analizuje, rekomenduje rozmiar. Drugi, kiedy może nie czujemy się z tym pewnie, możemy przemigrować maszynę jak jest i patrząc się na jej obciążenie, ponieważ te wszystkie dane zostają w monitoringu, możemy patrzeć się w cyklu życia aplikacji i zmniejszać zasoby, które potrzebuje, bo nagle może się okazać, że z czterech faktycznych rdzeni, które mają Państwo w maszynie wirtualnej, są potrzebne tylko dwa. Miałem już takie przypadki migracyjne, w których wychodziło nagle, że serwer, który miał 48 GB RAMu i był bardzo kosztową maszyną, był zmniejszany był zmniejszany mniej więcej trzykrotnie w dół. Więc można realnie bardzo dużo osiągnąć przez to, że monitorujemy to środowisko i dostosowujemy go do jego potrzeb.
To bardzo ważne, o czym Pan mówi, ponieważ jako organizacja biznesowa zwracamy uwagę na kwestię kosztów, tak więc wykorzystanie pewnych narzędzi, dobrych praktyk optymalizacji infrastruktury i związanych z nią kosztów już na etapie migracji jest bardzo dobrym krokiem.
Tak, raczej trzeba popatrzeć na całość, czyli na ten scenariusz taki migracyjny, iteracyjny. Jeżeli patrzymy na aplikację, warto popatrzeć, że chmura to nie tylko maszyny wirtualne. Stąd zaczynamy od rehosta, gdzie po prostu przenosimy, rehostujemy te aplikacje, ale kolejnie możemy zacząć właśnie wprowadzać ten replatform, czyli to, co powiedziałem Panu o bazach danych. To jest przykład bazy danych, są takim najprostszym przykładem. Możemy też popatrzeć, żeby zrobić tak zwaną modernizację aplikacji, czyli spróbować jej komponenty dopasować na bardziej PaaS-owe. I przykład. Oprócz bazy danych może się okazać, że jeżeli nasza aplikacja w jakiś sposób przechowuje pliki i w niektórych przypadkach jest nawet dedykowana maszyna na to, być może warto skorzystać z usługi do przechowywania plików. Jeżeli chodzi o serwery aplikacyjne, jeżeli to jest możliwe, być może warto przerzucić je na usługi PaaS-owe, jakim są na przykład app serwisy do utrzymywania serwisów aplikacyjnych, albo może w przypadku jakichś większych systemów pomyśleć o jej konteneryzacji na któryś usług zarządzanych. Czyli przy całym tym scenariuszu trzeba popatrzeć, że ta aplikacja przy jakimś nakładzie pracy być może warto włożyć, zainwestować w jej zmiany, żeby na koniec oszczędzić na kosztach operacyjnych, bo być może po zmianach będzie ona potrzebowała mniej zasobów, to jest mniej zasobów, albo co bardziej kluczowe, będzie wymagała mniej pracy ludzkiej ze względu na to, że będą to usługi zarządzane. To też trzeba właśnie patrzeć na migrację, jako że pierwszy krok to jest ta migracja. Być może dzięki temu, że wokół mamy dużo usług, czyli gotowy backup, właśnie cały monitoring, o którym powiedziałem, który jest de facto z pudełka, całą część security, dużo zyskujemy. Ale warto się też zastanowić, co możemy dalej tak naprawdę zmodernizować, żeby zmniejszyć ten czas pracy, który poświęcamy, albo zwiększyć tą automatyzację, żeby uzyskać trochę tej zwinności, na której też państwu biznesowo zależy.
To były nasze założenia główne, aby zyskać zwinność, ale też troszkę zoptymalizować te zadania operacyjne i jak rozumiem, takie właśnie przejście z modelu maszyn wirtualnych na model usługowy, gdzie część naszych serwerów czy aplikacji jesteśmy w stanie zastąpić poprzez dedykowane usługi, wpłynie pozytywnie nie tylko na koszty, ale również działania operacyjne i uproszczenie działań IT.
Tak, z założenia tak, tylko to nie powinna być element, w którym startujemy od razu, bo bardzo często znajdziemy jakieś blokery, będzie się to przedłużać. Jeżeli robimy to krokowo, można te efekty uzyskać szybciej, czyli dlatego ten rehost jest według Samego CAF-a, tak jak jest pokazywany, jest jako pierwszym krokiem, ponieważ on jest dla organizacji łatwy do uzyskania, żeby zrobić ten pierwszy krok i zacząć po landing zone, żeby zacząć używać tej aplikacji i potem na bazie razem z naszymi kompetencjami tak naprawdę zacząć to korzystać z nowych elementów, czy jeżeli system będzie na przykład gdzieś rozwijany, będzie coś dobudowywane, to tak naprawdę można potem też coś dobudować już z gotowych komponentów PaaS-owych, więc trzeba patrzeć to na to, że jest to migracja, a potem iteracyjna praca, żeby wykorzystać tą całą przewagę, którą daje nam chmura. Wybierając scenariusz migracji naszej aplikacji, naszego systemu, należy pamiętać, że scenariusz rehost albo inaczej zwany lift and shift nie powinien być scenariuszem końcowym migracji. Może on być krokiem pośrednim. Zazwyczaj rekomendowane jest zastanowienie się, czy możemy wykonać operację replatformy albo tak zwanej lift and optimize, czyli skorzystać z gotowych elementów chmurowych, takich jak na przykład bazy danych, żeby unowocześnić, ulepszyć naszą aplikację.
Podczas planowania ustawiliśmy zespoły projektowe. Jednym z zespołów projektowych był właśnie zespół migracyjny. Jak rozumiem, na etapie Migrate to on jest zaangażowany i wykonuje całość pracy.
Znaczy tak, jeżeli popatrzymy, to powiedzieliśmy, przygotowaliśmy strukturę dwóch zespołów, czyli jest to zespół adopcyjny, który w tym wypadku będzie wykonywał prace migracyjne, ale też jest zespół zarządczy, czyli on też powinien już patrzeć z perspektywy kosztów, innych rzeczy, w szczególności przy pierwszych migracjach powinien weryfikować swoje założenia i czy zespół tak naprawdę, jak powiedzieliśmy, sprawdzanie drugiej strony na drugą rękę, czy zespół adopcyjny spełnia te wymagania, które ustaliliśmy. Czyli trzeba popatrzeć na to, że to adopcyjny pcha do przodu tą całą migrację, a zespół zarządczy sprawdza, czy wszystko to się zgadza i weryfikuje też swoje procedury i mechanizmy, więc jest to też, w szczególności pierwsze migracje są takim krzyżowym sprawdzeniem, czy to, co założyliśmy, to działa, czy należy to zmodyfikować, więc tutaj też trzeba pamiętać. Stąd będziemy powtarzać często o tej iteracyjności, która się pojawia od etapu tak naprawdę planowania, poprzez przygotowywanie i rozbudowę landing zone, ponieważ właśnie taka migracja może mieć wpływ na jakąś dodatkową rozbudowę landing zony. Jednym z przykładów może być może nowa strefa sieciowa, strefa sieci, która będzie inaczej zabezpieczona, może dopuszczony ruch z internetu, więc są różne czynniki, które wpływają i wyzwalają zmiany w innych obszarach przy takiej migracji, kiedy sprawdzamy założenia.
Czyli rozumiem, że oba zespoły już w pełni operacyjnie działają, aby wspólnie przeprowadzić proces migracji, nadzorować pozytywne działania, wyeliminować błędy, jak i podjąć decyzję właśnie o przełączeniu środowiska produkcyjnego na środowisko chmury publicznej.
Tak, dokładnie. I zapamiętać, że trzeba rozdzielić Zrobić te rozdzielenie ról i co jest ważne właśnie, że adopcyjny jest od migracji, zarządczy jest już od tych czynności operacyjnych po migracji i weryfikacji, takie bardziej patrzenie w trakcie, czy trzymane są założenia, czy trzeba coś zmienić. Więc tutaj naciskałbym na to, żeby dobrze rozdzielić te prace, tak żeby po pierwsze nie było blokerów, z drugiej strony gdzieś ludzkiej frustracji, że osoba musi pchać dwie rzeczy, bo nie po to jest to wydzielenie ról w organizacji. W materiałach do fazy migracji w Cloud Adoption Framework możemy znaleźć zbiór najlepszych praktyk i scenariuszy, w jaki sposób migrować aplikacje. Co ważne, niektórzy partnerzy posiadają swoje własne scenariusze migracyjne, które mogą okazać się w niektórych sytuacjach o wiele lepsze niż zdefiniowane zbiory praktyk. Więc nie wolno zamykać się na te rekomendacje, ale też skorzystać z doświadczeń rynkowych, jeżeli pasują do naszej sytuacji. W ramach naszej rozmowy omówiliśmy fazę migracji w ramach Cloud Adoption Frameworku i przedstawiliśmy, w jaki sposób może wyglądać analiza przedmigracyjna oraz jakie narzędzia można wykorzystać. Skupiliśmy się również na scenariuszach, w jaki sposób możemy przenieść naszą aplikację oraz poruszyliśmy tematy związane z tym, jak sama taka migracja może wyglądać i jakie są ryzyka i obawy z nią związane.